Ale może być.
Siemanko, Egon z tej strony i Piotruś.
Siemaneczko.
No, jesteśmy dzisiaj w podziemnym parkingu w Hadze.
I na parkingu będziemy kopać.
Zobaczcie.
<laughs>
<laughs> Nie, zobaczcie, wychodzimy na zewnątrz i jesteśmy w miejscu, gdzie ostatnio były protesty.
Co, co policja pałowała ludzi.
Wow. Dokładnie, no co miałem ostatni tam film. Możecie się cofnąć, link dam jeszcze w opisie. Były tutaj burdy, policja lała ludzi, psy gryzły.
Ludzie gubili złoto i pieniądze.
Dokładnie, idziemy to sprawdzić, nie?
Policja pałki <laughs> i kajdanki.
<laughs> Także no, zobaczymy, zobaczymy, czy tu pogubili, czy nie pogubili, co tu się będzie działo, także tyle, widzimy się przy pierwszych dołeczkach, hej. I zobaczcie, równocześnie z Piotrkiem wygraliśmy konkurs na pierwszą monetkę. Piotrek tam ma dwa centy, ja dwadzieścia centów. <laughs> Także no, lecimy dalej, centrum Hagi, zobaczcie, jest piękna pogoda, to mi się tak podoba tu w Holandii. Kurde, no mówię, no centrum Hagi, wpiszcie sobie park yy, Haagse Bos. O. Drugi sygnał, jest łuseczka. Także może nie tylko lali pałami, ale może i też strzelali. No, dobra, lecimy dalej. No, chwilę nic się nie działo i jest dyszka. Także, jak to Mustafa mówi? Nie dwie dychy, nie, jak to było? A, whatever. Lecimy dalej.
Co to było? Jakieś kółeczko.
Co tu masz?
Ale to kółeczko jest jakieś takie... A, jakaś podkładka.
Podkładeczki. A tak, co, co, co tam masz?
Abel widziałem. Yy, euro, euro dwa i jednego centa z Julianem.
Aha. <laughs> No, ja tylko dwie monetki i kawałek łuski.
Nie za wiele.
No, ale przyjemny dzionek, nie? I lecimy dalej.
No.
No i teraz jest jeden cencik, ale zżarty. I to jest jeden cencik z drugiej wojny światowej. No. O.
Zobaczcie, piękna pogoda. W końcu, bo śnieg jeszcze <laughs> niedawno padał. No, lecimy dalej. I patrzcie, kurde, myślałem, że śmieć jakiś. A to ulubiona monetka tatusia. <laughs> Jest dwójeczka. Także no, wracamy do gry. No, ale chyba z Piotrusiem zmienimy miejscówkę. Połazimy jeszcze po tym placu. Troszkę, z drugiej strony też jest taki park zieleni jak tutaj, coś takiego, takie drzewka. Także tam pójdziemy, tam nagrywałem właśnie swój pierwszy odcinek. No i co, no mówię, jest dwójeczka, cieszy i lecimy dalej. I patrzcie, dosłownie tutaj była ta pierwsza dwójeczka, ulubiona monetka. A tutaj kolejna. <laughs> Niedaleko pada dwójeczka od dwójeczki, nie? <laughs>
No, Wojku się prześcignął. Drugą dwójeczkę ma.
No. Także Piotruś, teraz czekamy na ciebie i jakieś twoje sreberko.
Pokaż ją.
No, tu nic nie wychodzi, także chyba polecimy gdzieś dalej. Jeszcze tak jak wam mówiłem, tu pójdziemy jeszcze chwilę połazić po tym lasku z pierwszego mojego odcinka. A tak to zobaczcie, no to jest bardzo duży plac, ale kompletnie zero sygnałów. No, ale plac jest kurde przepiękny, duży. No a tutaj, tak jak patrzycie, tu się to wszystko działo, nie? Tutaj ludzie siedzieli na kocach, a i tu ich napieprzali, wyganiali stąd, nie? No, także co, widzimy się przy kolejnych dołeczkach. Ładowarkę? <laughs> Piotruś ma ładowarkę. A ja dwadzieścia pięć centów Juliana z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. No, królowa Juliana. No, także pozdrawiamy rocznik osiemdziesiąty i lecimy dalej. I tym razem jeden cencik z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego. Królowa Juliana również w przepięknym stanie, piękna patynka. No, także czad. I lecimy dalej. O, zobaczcie, jak to jest zajebiście. Mówię, to jest piękne, kurczę. Centrum miasta, centrum Hagi. Z Piotrusiem sobie chodzimy i kopiemy. No, piękna pogoda. No, także. Ale chyba tak jak wam mówiłem, chyba zmienimy miejscóweczkę. Jak co, to widzimy się za chwileczkę przy dołeczkach. No, Piotruś, kolejna dyszka, tak?
No, nie będę wyciągał już tam.
No.
No, dziesięć centów. Chyba że to ze złota było.
<laughs> No. Także lecimy dalej.
Lecimy.
O.
No, zmieniliśmy miejscóweczkę. Zobaczcie, mamy o taki placyk, tam jakiś kościół. Tu Piotruś. Także widzimy się przy pierwszych dołeczkach. Konkursik od, rozpoczynamy, nie? Na pierwszą monetkę.
Co jest?
O, ti, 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 ti.
Włączyłem?
Dobra. O. Jest jedyneczka, Piotruś wygrał konkursik. Jest. Lecimy dalej. Stały sygnał siedemdziesiąt siedem kopnięte. Może być pięćdziesiąt centów. No gdzie to jest? O, nie, to jest jakieś co? Aha. Dobra. O, za to Piotruś dwadzieścia centów.
Ale taki brzydki sygnał jakiś był, wiesz?
O, proszę, ja też miałem przy... <laughs>
O, pięknie. Karabinczyk.
dziesięć! <laughs> No i jeszcze na koniec jest dyszka. Będziemy już chyba kończyć, bo to widzicie, nic dzisiaj nie ma. Chodzimy, chodzimy, chodzimy. Także widzicie, parki się kończą. Trzeba szukać innych alter, alter, alternatyw. Trzeba szukać innych alternatyw po prostu. Także no, dołeczek zobaczcie, cyk. I lecimy dalej. To jest Piotrek za z gumy. <laughs> Z czego to jest, kurde?
Wertelsy.
Wrigley Spearmint Dublin Juicy Fruit. <laughs>
Szok, full hair, shaving gum. Wiesz.
O, jeszcze ruchoma jedna.
Tak, ale coś się zacięła, nie można jej wyjąć. <laughs>
Kurde. <laughs> Zmieniliśmy miejscóweczkę. I zobaczcie, sygnał taki był sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, szarpany. Ale jest
Nie masz, nie masz, ale za chwilę jeb i dwójeczka.
kolejna, tak, kolejna ulubiona monetka tatusia. Lecimy dalej.
To chyba zawleczka.
No, Piotrek mówi, że sygnał jak na dwójeczkę, także zobaczmy.
E, puszka chyba będzie.
Też właśnie, u mnie to samo, albo kawał puszki, albo dwójka wtedy.
O, już zmienił się, się sygnał, czyli jakieś badziewie. Dziadostwo jakieś. No, już jest na zardzewiałe coś na rdze.
No może jeszcze jakieś pięć centów z boku. <laughs> No, jesteśmy na ostatniej miejscówce w lasku. No. Ale na razie bez sygnałów.
O, także chwilę tutaj potuptamy i jak co, to kończymy. No, na środku tego lasu jest taki placyk. <laughs> I zobaczcie, pierwsza znajda tutaj. Taki, nie wiem, bucik, samochodzik. Czy co to jest? <laughs> Trójkołowiec. No ale fajna znajda, nie? Dobra, lecimy dalej. No i Piotrek znalazł młyneczek, patrzcie.
Do kawy.
Nie?
<laughs> Młynek do kawy.
No, drobnoziarnista, tak?
<laughs>
<laughs>
Do espresso.
No, no ładny. Czacha dymi aż o.
No.
No i super.
Jest młyneczek.
No zobaczcie, myślałem, że jakieś badziewie to będzie. Taki kiepski sygnał, a to jednak jedyneczka. A co tam masz? A, żółte badziewie, kurde, zmora każdego parku. No i kończymy wykopki, króciutki wypadzik. Fajnie było, no ale niestety nie?
Nic ciekawego. Nic ciekawego nie wpadło. Wojtuś jak zwykle kasy natrzepał.
<laughs> No, prawie osiem euro. A ty ile masz?
Konto zasilił, a nie wiem co tam mam, z trzy euro może.
Aha. No, niestety żaden pierścionek nic nie wpadł, dawno nie wpadło. Ani tobie, ani mi, kurde.
Znaczy ja, ja znalazłem. Znalazłem łańcuch z krzyżykiem.
Srebrny?
No nie, złoty.
Aha. <laughs> No, także jak się podobało, to jak zwykle suby, lajki, pierdoły, komentujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Piona, na razie, hej.
Ej.